Siódmy dzień marca dwa tysiące szesnastego roku, e, magazyn Wejście Wślizgiem. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Daniel Flak, ze mną jest oczywiście Mateusz Komorowski.
Witam.
Zaczniemy sobie tak jak zawsze od naszej polskiej ekstraklasy i wydaje mi się, że moglibyśmy dzisiaj właśnie zacząć od Piasta Gliwice, czyli rewelacji tego sezonu na pewno. Skończyli pierwszą rundę na pierwszym miejscu, natomiast ta druga no to jest już jedno wielkie rozczarowanie. Na cztery mecze, no oni zaledwie trzy zremisowali, jeden mecz przegrali i mają trzy punkty. No to jest y, fatalna statystyka. No i teraz powiem szczerze, że mi przychodzi na myśl takie określenie, że to była po prostu drużyna jednej rundy. Nie wiem, czy ty się z tym zgodzisz.
<laughs> Wydaje mi się, że, że jeszcze nie ma, nie ma co skreślać zespołu z Gliwic. Jest to zespół dobrze zbudowany, oparty na zawodnikach z Czechach, którzy już gdzieś tam coś y, wcześniej grali w jakichś po, porządniejszych klubach. Dlatego wydaje mi się, że jeszcze nie ma, nie ma, nie jest jeszcze ten czas, żeby skreślać ten zespół. Y, przed nami jeszcze jest dzielenie punktów, które jest bardzo ważne akurat y, y, w naszej, w naszej lidze, które dużo potem rozstrzygnie i wydaje mi się, że, że, jeszcze, że jeszcze nie ten czas, żeby, żeby ich skreślać. Tym bardziej, że ta przewaga Legii jeszcze nie urosła. Dlatego wydaje mi się, że, że Piast jeszcze, jeszcze może się łączyć.
Teoretycznie wydawało się, że to dzielenie punktów będzie działać na niekorzyść Piasta Gliwice, który wypracował sobie pewną przewagę i, i Legia pewnie gdzieś tam liczyła na to, że...
Wy- Tak, tak, tak. Trzy, trzy, trzy kolejki, trzy, nikt się nie spodziewał, że w przeciągu trzech kolejek Piast, Piast y, straci, straci tak, y, fotel lidera.
Natomiast ja odnoszę troszeczkę wrażenie, że Latal się nieco pogubił w tym wszystkim, bo ta drużyna jest na pewno fajnie budowana, bo, no bo jest mądrze budowana po prostu. Nie, nie ma ściągania jakiegoś tam szrotu, te transfery są w miarę przemyślane.
Właśnie, właśnie tylko tak nawiązując do tego, że mówisz, że nie, nie był ściągany szrot, to właśnie chciałbym teraz tutaj nawiązać do tego, że, że właśnie te zimowe transfery są troszkę już, y, wydaje mi się, właśnie ściąganie takie na siłę zawodników, y, nie ma, nie ma, nie do, nie, nie, ten zespół nie, nie dostał jakości, tak?
To zimy, no. Troszeczkę może tak.
Są transfery, ale to nie są transfery y, na miarę, na miarę zespołu, który był liderem, tak?
Natomiast chodzi mi o to, co było wcześniej, że wcześniej ta drużyna była naprawdę mądrze budowana, rozsądnie, Latal też nie panikował, zresztą nie miał kiedy panikować, bo raczej nie było złych wyników.
Tak, tak, tak.
Natomiast teraz, podczas gdy, gdy te wyniki nie są takie, jakie on by chciał, jakich on by oczekiwał i wszyscy w Gliwicach by oczekiwali po tej świetnej rundzie jesiennej, to Latal, odnoszę wrażenie, że się troszeczkę gubi, bo zaczyna kombinować, zaczyna w jednym meczu wychodzi Jankowski z przodu, w drugim wychodzi Neszpor, w trzecim wychodzi Neszpor z Barisiciem, w czwartym Dros, w innym jeszcze Drosi.
Tak, widać, widać. Y, W, ko- w kolejnym już w ogóle Neszpor, Neszpor nie, nie, nie był w kadrze teraz na mecz z Wisłą, tak? Gdzie, gdzie jest to, gdzie jest to zawodnik, który, który jest y, obecnie najlepszym strzelcem zespołu, a nie został nawet zabrany do Krakowa.
Tak, wyszedł sam Barisic. Dokładnie.
Y, na...
Widzę, że Latal troszeczkę się gubi, troszeczkę zaczyna tracić wiarę w tą swoją filozofię i no i ta gra Piasta przede wszystkim nie wygląda już chyba tak, jak wyglądała jesienią, bo tu już nie chodzi o same wyniki, tu chodzi o, o postawę zespołu.
Tak, tak, bo nawet w ostatnim meczu z Wisłą Kraków, tak, gdzie Wisła gdzieś szarg- ma jakieś problemy, szargają ją problemy, y, potrafiła lepiej zaprezentować się na, na, na tle Piasta i, i stwarzała jakieś y, sytuacje i tak naprawdę ta bramka Piasta no padła po jakiejś tam kontrze, tak? Y, Trzeba przyznać, tak, yy, tak, potem fantastyczne zagranie Wacka, no i strzał też niczego sobie Barisicia, bardzo ładna bramka, ale, ale to była, tak jak mówię, no jakaś tam kontra, tak, to nie była, nie, Piast nie, nie zdominował Wisły.
Tak, ładna akcja, to też trzeba przyznać, że super piłka od Murawskiego do Wacka. Sama gra na pewno, na pewno, na pewno była słaba Piasta, bo, bo goście nie potrafili wymienić kilku podań tak naprawdę na połowie Białej Gwiazdy. Natomiast Wisła, tak jak mówiłeś, no, jest w kryzysie ogromnym. Zmienia się tam trener, teraz jest ten Broniszewski, prawdopodobnie tymczasowo tylko. Natomiast no, no była dużo lepsza od Piasta Gliwice i, i tylko pech w sumie sprawił, że, że ten mecz zremisowała, bo tu już nie chodzi o niewykorzystanego karnego Brożka, bo jego, jego wcale być nie powinno.
I do, do, dobra, dobra, dobra postawa, dobra postawa przede wszystkim Jakuba Szmatuły, który obronił no, dwa fantastyczne moim zdaniem wol, y, rzuty wolne, tak, wykonywane przez zawodników yy, krakowskiej Wisły.
Szmatuły. Ale też niewykorzystane sytuacje. Mamy Małeckiego, który po krótkim y, z woleja próbował uderzać.
Tak, tak, tak.
Y, mamy sytuację Boguskiego z dziewięćdziesiątej pierwszej minuty bodajże, kiedy no, no miał fantastyczną okazję i strzelił gdzieś tam, gdzieś tam w trybuny.
Panu Bogu w okno.
No i, no i martwi mnie ten Piast troszeczkę, bo liczyłem na fajną rywalizację do końca o mistrzostwo, a chyba takiej nie będzie. Patrząc na to, co robi warszawska Legia.
No, wydaje, wydaje, wydaje mi się, że jeszcze, tak jak mówię, nie ma, nie ma co skreślać Piasta, bo, bo Legia też się potyka, to było widać yy, w środku tygodnia, tak.
Taka jest polska liga, to się każdy potyka.
Taka jest Polska Liga, ja mówiłem jeszcze tydzień temu, w poprzednim odcinku, tak, że, że, że Nieciecza nie zasługuje na, na grę w Ekstraklasie, tak, a, a za, na drugi dzień przyjechała do nich Legia, na spokojnie potrafili z nią wygrać trzy zero i to naprawdę nie jest przypadek, bo, bo ten mecz mógł się zakończyć jeszcze wyższym wynikiem i to już naprawdę był, już sam wynik trzy zero to jest wielka porażka Legii, a, a naprawdę, tak jak mówię, tam, tam mogło się skończyć wiele, wiele wyżej, dlatego, dlatego no, ta Polska Liga jest, jest nieprzewidywalna i tak jak mówię, jeszcze jest dzielenie punktów, jest jeszcze parę kolejek, łącznie zostało jeszcze jedenaście spotkań, także to jest naprawdę bardzo dużo spotkań, także wydaje mi się, że jeszcze tu można upatrywać tą szansę zespołu z Gliwic.
trzy zero. Kompromitacja. No i oby tak było, oby było jak najciekawiej do samego końca, bo to jest chyba w tym wszystkim najważniejsze.
Ciekawie, tak, tak, tak.
Teraz myślę, że warto przejść do Zagłębia Lubin, bo oni grali w tej kolejce bardzo ważny mecz, grali derby Dolnego Śląska, może ten mecz troszeczkę, że tak powiem, spadł na prestiżu. Kibiców nie było zbyt wielu.
Tak, widać to chociażby tak jak mówisz po, po, po kibicach, którzy stawili się na, na stadionie <laughs> Śląska.
<laughs> Bardziej się nie stawili, <laughs> można powiedzieć.
Bardziej się nie stawili.
Natomiast no, wygrali ze Śląskiem Wrocław na spokojnie, w bardzo fajnym stylu. Poprzednie mecze...
Szybko, szybko, szybko strzelona bramka, tak, wiadomo, że...
Wcześniej mamy pokonaną Lechię Gdańsk, między innymi. No, porażka tylko z Legią Warszawa, ale z Legią tą porażkę gdzieś tam można sobie wkalkulować.
I też po, do, po, do, po dobrej grze, tak, i wynik też nie był jakiś tam nie wiadomo jaki, tak, bo to jest tylko dwa jeden, różnica bramki, tak.
Wydaje mi się, że to jest jedna z takich drużyn, która y, zmierza w bardzo dobrym kierunku. Jest budowana przede wszystkim z głową.
Tak, tak, tak. No tak jak mówiliśmy we wcześniejszych odcinkach, właśnie podawając przykład Zagłębia, że, że czasami ten spadek do pierwszej ligi nie oznacza jakiegoś, jakiejś tragedii, tak? Że właśnie spadek do pierwszej ligi Może natchnąć y, nową filozofię w klub i tak jak Zagłębie właśnie... Yy,
Zależy dla kogo nie oznacza tragedii, bo są takie kluby, dla których spadek no, byłby finansową katastrofą i...
tak, dokładnie. Tak, tak, ale, ale Zagłębie, Zagłębie ma jakieś tam y, dobre zaplecze finansowe, tak, w postaci K G H M-u, który raczej ich nigdy nie opuści, może zmniejsza nakłady, ale, ale raczej zawsze...
I paradoksalnie bardzo dobrze, że zmniejszył te nakłady, że już nie są ściągani zawodnicy wiekowi, no i którzy są przepłacani po prostu.
Tak. Y, i z... Tak, tak, tak.
Zagłębie to było takie toksyczne miejsce, gdzie ktokolwiek by nie poszedł, ten nigdy się nie rozwinął gdzieś dalej.
Y, wie, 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 wielu zawodników, tak jak mówisz, gdzieś yy, pokazywało się w innych klubach z klasy, yy, przechodziło do Zagłębia i momentalnie yy, znikało, tak, z radarów, no, którym płacono naprawdę bardzo wysokie yy, stawki, bo mówiono nawet o pięćdziesięciu tysiącach, czterdziestu tysiącach, co naprawdę, naprawdę jest duży.
Dla, piłka- dla piłkarzy przeciętnych.
Tak, przeciętny, no chociażby Przybecki, tak, Kwiek, którzy, którzy nigdy nie byli jakimiś, yy, nie wiadomo jakimi zawodnikami, po prostu przeciętnymi, solidnymi ligowcami, tak? I tak mi się wydaje, że właśnie Zagłębie, tak jak mówisz, yy, idzie w dobrym kierunku, zaczęto stawiać na młodzież. Yy, te transfery, które dokonyw- dokonywują yy, włodarze Zagłębia, są przemyślane. Yy, latem przyszedł Flasko, tak, zawodnik z Słowacji. Może akurat nie gra, ale, ale pokazywał na Słowacji, że umiejętności ma wysokie. Nie jest to na pewno y, zawodnik z przypadku. Y, teraz został na jego miejsce akurat y, sprowadzony y, skutek kontuzji Flasko Filip Starzyński i pokazuje, że ciągnie ten, ten wózek y, Zagłębia.
No właśnie tak mi się wydaje, że, że Starzyński to był super transfer, nie tylko ze względu na to, jak on teraz gra w ogóle, tylko że Zagłębiu bardzo brakowało takiej dziesiątki. Takiej...
Która, która, która mogłaby napędzić.
Mieli dwóch fajnych napastników, Papadopoulos, Piątek też się nieźle ogólnie spisuje, mają skrzydła nawet w postaci tego Janusa, no Janoszka też jest, jest dosyć solidnym graczem. Natomiast brakowało mi takiej dziesiątki, bo te tyły też były w miarę dobrze zabezpieczone.
Tak, tak, bo tam ten, ten zespół...
Brakowało gościa, który to po prostu będzie rozgrywał i Starzyński idealnie się dlatego wkomponował w zespół miedziowy.
Tak, i potrafi, potrafi zdobywać y, y, bramki, które, które dają zwycięstwo, tak, y, Zagłębiu i pokazuje, że naprawdę to był fajny, fajny transfer, bo, bo może odbił się gdzieś tam od ściany na zachodzie, tak, może ten poziom y, lig zachodnich, y, mam tutaj na myśli ligę belgijską, y, go przerósł, ale poka- pokazywał już wcześniej w ruchu, tak, że, że na polską ligę te umiejętności, które ma, y, starczają. No wiadomo, gdzieś, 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 gdzieś w Belgii może nie dał sobie rady motorycznie, tak?
Znaczy, po...
Bo wiadomo, że to jest jednak zawodnik, który raczej człapie, a aniżeli gdzieś tam na nakręca.
I to jest często największy problem tych zawodników wyjeżdżających z Polski, że po prostu nie są odpowiednio przygotowani fizycznie. I tutaj przykłady można tak naprawdę mnożyć, bo mamy i Wolskiego, który teraz wrócił i brul- bryluje teraz w barwach Wisły Kraków. Mamy Stilicia, który nie poradził sobie nigdzie indziej, a w Polsce za każdym razem jak wracał, to był wielką gwiazdą. Kolejny przykład to jest Mila moim zdaniem, który też Naprawdę ma super umiejętności techniczne, kapitalne prostopadłe podanie.
Techniczne, ale, ale jeżeli, jeżeli nie jest to poparte jeszcze jakąś dynamiką, to, to cięż, ciężko gdzieś, yy, ciężko na zachodzie, no, utrzymać się, tak?
Dokładnie. Natomiast nie odbiegając jeszcze od tematu Zagłębia Lubin, to wydaje mi się, że fajną rzeczą jest też to, jak, jakie mają podejście do młodzieży. O, o tej ich akademii już napisano dosłownie wszystko, co chyba można było napisać.
Tak.
Oni mają super wyniki i podoba mi się to, to bardzo, że szkolą w taki troszkę holenderski sposób, bo tam mają y, w ogóle Holender jest szefem, no koordynatorem młodzieży w tym klubie i on odpowiada za to całe szkolenie i system w ogóle, w jakim się tam szkoli tych młodych chłopaków. Ale fajne jest to, że oni grają fajną piłkę, mam na myśli te drużyny młodzieżowe, i grają przede wszystkim bardzo technicznie, bo wiele klubów na przykład śląskich to jest już troszkę inna taka gra, bardzo taka seniorska, taktyczna, siłowa, natomiast właśnie y, zawodnicy, młodzi zawodnicy Zagłębia Lubin są uczeni takiej technicznej, kreatywnej gry, nie opartej na schematach i wydaje mi się, że to jest, y, to jest klucz do tego, by tworzyć zawodników takich mm, jak Zieliński, bo Zieliński
Si- siłowa. Tak, jest, jest, jest wychowankiem y, y, Zagłębia, tak. No.
i to jest gość, który łamie schematy, który potrafi zagrać niekonwencjonalnie, błyskotliwie i o to w tym wszystkim chodzi. Jedynym chyba takim problemem Zagłębia, patrząc długofalowo, są kibice.
Są kibice, tak, no, no brak, brak, brak gdzieś tam w tym Lubinie może, może na razie kibiców, ale wydaje mi się, że jeżeli przyjdą wyniki, to, to i przyjdą kibice, tak. Na razie wygląda to dobrze, pną się cały czas do góry, yy, pnie się cały czas do góry Zagłębie i wydaje mi się, że tylko kwestią czasu jest, kiedy, kiedy kibice też będą, będą zaglądać.
Tylko że to wiesz, to nie jest tak, że tam, nie wiem, przychodzi osiem dziesięć tysięcy i my narzekamy. Na meczu z Lechią Gdańsk, z dobrym zespołem, co prawda w środku tygodnia, ale było trzy tysiące osób. To jest wynik poniżej wszelkiej krytyki.
Ja wiem, ale może, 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 może to jest i właśnie takie czynniki, że w tygodniu może na razie jeszcze pogoda <laughs> nie sprzyja temu, żeby, żeby ludzie też przychodzili na stadiony.
Ja wiem, że w tygodniu, ale
Może też ceny, nie, nie wiemy jak wyglądają tam ceny, tak, y, też biletów y, w Lubinie, dlatego też nie możemy tutaj, mm, no mówię, narzekać na tą frekwencję, ale mówię, tak jak mówię, jeżeli przyjdą, wydaje mi się, jakieś wyniki, to przyjdą też i kibice, a też takim y, magnesem y, mogą być też y, jacyś tacy zawodnicy właśnie z regionu, tak, którzy będą na razie, będą stanowili naprawdę, y, będą staw-, stawali się jakimiś gwiazdami wielkiego formatu, tak, w tym, w tym, tym Zagłębiu na poziomie ek-, ekstraklasy, a tak jak mówię, y, jeżeli będą iść w tym, iść w tym kierunku, że cały czas, y, właśnie sz-, wprowadzają młodych zawodników, to na pewno jakiś, jakiś taki zawodnik się wykreuje.
na poziomie Ekstraklasy oczywiście. Ale jak już rozmawiamy o, o tej frekwencji, to wydaje mi się, że kapitalną inicjatywę robi na przykład Lech Poznań, który pozapraszał mnóstwo szkół na ten wczorajszy swój mecz z Cracovią. No i przyszło ponad trzydzieści tysięcy ludzi, z tego co się orientuję.
Tak, tak, i na, i na pew-, i na pewno, na, na pewno, na pewno inaczej ogląda się tak, i na pewno inaczej ogląda się takie, takie mecze, a też y, takimi Akcjami zna- szuka się, tak, i pozyskuje się nowych kibiców, tak właśnie z regionu, którzy, którzy jednym takim spotkaniem mogą wejść na maksa yy, w kibicowanie klubu.
Przynajmniej szacunki były takie, że przyjdzie. I ten stadion rzeczywiście był zapełniony. Dokładnie, zła- złapią zajawkę i, i wiemy, jak to się czasami kończy.
Bakcyla i, i będą, i będą, będą kibicami na zawsze.
Dokładnie. No i wydaje mi się, że na tym zakończymy ten, tą pierwszą część naszego czwartego odcinka magazynu Wejście Wślizgiem. Wracamy za chwileczkę. Zapraszamy.